Niewyjaśnione morderstwa sprzed lat.
Sprowadźmy techników, może coś wykryją. Stempel z dnia zaginięcia dziewczynki. Usłyszałam strzały i nic nie zrobiłam.
Dociekliwi detektywi.
Liczne złamania. Zatłuczono go na śmierć. Nie było tak, jak myślicie. Szalał jak zwierzę wypuszczone z klatki. Wiecie, co to?
Dowody zbrodni. Dziś o dwudziestej w telewizji Metro.
Jest takie miejsce, w którym wszystko jest możliwe.
Totalnie. U, gdzie można cieszyć się życiem bez ograniczeń.
Gdzie można kochać bez granic.
Gdzie każdy może być sobą.
Albo kimś zupełnie innym.
To tu spełniają się marzenia.
Do końca koncesji T V N siedem zostało trzynaście dni. Napisz do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w obronie stacji na adres skargi małpa k r r i t kropka gov kropka p l.
Łapią cię skurcze? Jakbyś właśnie przebiegła maraton, weź Magne B sześć Forte z podwójną dawką magnezu. To lek, a nie suplement. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zdarza ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź